Właśnie przez takie liczenie powierzchni, plus jeszcze nie redukowali powierzchni ze względu na wysokość, skosy, tak? Też nie redukowali. Ale byli na to przygotowani, szybko spółki zwiniali, kolejno tworzyli. Byli na to tak przygotowani, to w ogóle zero stresu. Teraz problem jest z zaświadczeniem o samodzielności lokali, ponieważ zaświadczenie o samodzielności lokali musi mieć pokazane, że ściana od łazienki i toalety jest. Jest. Nie dostaniemy zaświadczenia, tak? Zgadza się? Zgadza się. Nie dostaniemy zaświadczenia o samodzielności lokali, kiedy tych ścian nie ma, czyli znowu co innego będzie na samodzielności. Ja rozumiem, że może nie być innych ścian, ale ten ustęp, ta łazienka musi być wydzielona ścianą. Osoba dokonująca pomiaru potwierdza pisemnie, że tak, widziałem ścianę, ona jest stała. Ściana. Więc należy tą powierzchnię wtedy odjąć. Więc tu jest kolejny problem, kiedy robimy mieszkanie bez ścian. Zaświadczenie o samodzielności lokali nas może coś zblokować, możemy tu coś pomylić. Naprawdę trzeba na tym panować. Kupujemy mieszkanie dla siebie inwestycyjnie, dla, nie wiem, dla dzieci. I co powinna zawierać metryczka lokalu? Metryczka. Adres budynku, nazwę budynku, piętro, skala opracowania według mnie nie jest konieczna. Jest to głupota dzisiejszych czasów, ponieważ jak mam rysunek A3, to lepiej wypełnić tym mieszkaniem całą kartkę A3 i dać wymiarowanie po prostu miary na ścianach. Miary jest lepiej. Co nam da skala 1 do 100? Co będziemy linijką mierzyli? Tak się pomylimy o paręnaście centymetrów, parę centymetrów, tak? Parę. Nie zmierzymy tego, więc lepsze jest wymiarowanie. Skala dla mnie jest bez sensu, lepsze jest wymiarowanie. Musimy mieć rzut z lokalizacją mieszkania na piętrze, numer lokalu budowlany, jak i ten ewidencyjny najlepiej, żeby tu było jakieś powiązanie, połączenie, bo te lokale, te numery są przeważnie różne. Musimy mieć pełną nazwę normy, którą wykonano opracowanie. I uwaga, musi być napisana inwentaryzacja powykonawcza. Bo jeżeli tego nie ma, to ja wnioskuję, że jest to wydrukowane z projektu budowlanego. A to się może jednak różnić. Czasami są zmiany projektowe, przesunięcia ścian, czasami się to dużo może różnić. Więc to musi być napis inwentaryzacja powykonawcza. Na podstawie pomiaru powykonawczego, po wybudowaniu lokalu. Że ktoś to pomierzył, a nie, że z komputera, z AutoCADa sobie przekopiował. Musi być opis modyfikacji normy, o ile wystąpiły, przy czym tutaj nie może być żadnej modyfikacji. To nie jest najem. W najmie robimy co chcemy. W najmie powierzchni komercyjnych, czy najmie nawet mieszkaniowym. Przy sprzedaży nie może być żadnej modyfikacji. I uwaga, musi być to powierzchnia użytkowa. Pomieszczenia zamknięte i przykryte ze wszystkich stron. Są też takie powierzchnie jak balkon, taras, antresola.
I najlepiej, kiedy te powierzchnie nazywamy powierzchnie dodatkowe. Nie jest to definicja z normy, nie pomocnicze, bo wtedy mamy użytkowe podstawowe i użytkowe pomocnicze, a wiecie, że na przykład powierzchnią użytkową pomocniczą jest hol w mieszkaniu. Hol. To już byśmy poszli w absurdy totalne. Powierzchnią użytkową podstawową w mieszkaniu jest pokój mieszkalny, a łazienka jest pomocniczą, dlatego ja nie lubię tego słowa pomocnicza. Ja pisałem do PKN-u w tej sprawie, żeby to pozmieniać, ale mi się nic nie chce. Więc ja stosuję powierzchnia dodatkowa, balkon, taras, jest jeszcze oczywiście powierzchnia przynależna, tu się z prawem umocowana. Przynależna może być komórka lokatorska, może być w innym budynku albo w obrębie jednej nieruchomości. Podpis geodety uprawnionego, przeznaczenie lokalu, czy mieszkalny, czy niemieszkalny, bo zaświadczenia o samodzielności lokali mamy dwa, albo mieszkalny, albo niemieszkalny. Tak, niemieszkalny może być garaż podziemny, może być biurówka, może być handlówka, może być coś tam innego. Dane, kto wycenił, kto zlecał, data pomiaru opracowania. Ta data jest bardzo ważna, bo potrafimy odczytać, były tynki, nie było tynków, były te ściany, nie było tych ścian. Bo często jest tak, że ekipy mierzą, na przykład dzisiaj, a wpisują datę jakby rok wcześniej. A to jest sprytne, bo nie, wtedy nie było ścian. Mają rację. I wygrają, no nikt ich nie złapie, że mierzyli rok później, tak? No chyba, że ktoś był z nimi i widział, tak? Więc to są też takie fajne zagrywki. Które jest właściwe? Ja osobiście, będąc deweloperem, dużym deweloperem, sprzedawałbym mieszkania, gdzie powierzchnie pod ścianami wchodziły, brałbym za to kasę. Ale robiłbym to inaczej. Po prostu inaczej. Nie nazywałbym tego powierzchnią użytkową, bo nie jest to zabronione. Tylko oni to źle robią. Więc można zdecydowanie stosować dwa podejścia. Jeżeli stosujemy podejście, gdzie mamy powierzchnię pod ściankami wliczone do powierzchni sprzedaży, nie do użytkowej, tylko mówię sprzedaży cały czas, tak potocznie, to taka informacja musi być od samego początku, od reklam, prospektów, ulotek, bo jak nie, to jesteśmy już przegrani. Już sądy, nie sądy, prawnicy coś takiego biorą. Ciekawostki. Antresole gratis to już mówiłem. Taras i balkon, manipulacja pojęciami mająca wpływ na cenę. Słuchajcie, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby deweloper brał kasę za metry kwadratowe balkonu lub tarasu. To się zdarza, tak? Duzi deweloperzy, niektórzy robią tak i nie widzę w tym nic złego. I na przykład napisali sobie w umowie przestępnej, czy tam już ostatecznej, że za balkon biorą 25% ceny za mieszkanie, a za taras biorą 50% za metr takiego powierzchni tej mieszkalnej. Tylko trzeba wiedzieć, co to jest taras, co to jest balkon. Tak? Oni się akurat pomylili. No i tam naprawdę chyba 200-300 tysięcy zwracali. Mieszkanie miało 200 metrów powierzchni, taras, balkony łącznie 300 metrów powierzchni. To jeden z członków rady dużego dewelopera de facto poprosił mnie o pomoc, że <laughs> inny deweloper chciał go, nie wiem, Pomylił się, o, że się pomylił. Ale przeprosili, bardzo pozytywnie odkręcone, ale kurczę, no jak można pomylić balkon z tarasem, jeżeli chcemy za to kasę, ale bierzmy za to kasę. Ja nie wiem, czemu deweloperzy odpuszczają za to kasę, to jest dla mnie unmöglich. Kłócą się o te ścianki działowe, powinni brać za balkony i za tarasy, to jest normalne. I teraz taka ciekawostka. Dom jednorodzinny, czy bliźniak w zabudowie, to Bartek jest specjalistą, nie będę tutaj się rozwodził.
Nie wchodź w kompetencje.
Nie wchodzę w twoje kompetencje, ale wiecie, jak liczymy powierzchnię, gdybyśmy kupili dom jednorodzinny od dewelopera albo chcieli sprzedać, wiecie jak należy liczyć powierzchnię takiego domu? Zgodnie z normą? Bo cała Polska to źle liczy. Należy liczyć po obrysie ścian zewnętrznych budynku, nie powierzchnię w środku. Po obrysie ścian zewnętrznych, absolutnie w 100%. Norma, strona 29 mówi, w domach jednorodzinnych powierzchnia użytkowa odpowiada powierzchni całkowitej. Pan zmarszczył brwi, włosy stanęły dęba. <laughs> No tak, tak jest. Cała Polska źle mierzy te powierzchnie. Dla przypomnienia, kto tam może pamięta ten slajd, do powierzchni całkowitej wchodzi powierzchnia użytkowa, usługowa, ruchu i konstrukcji. Zewnętrznej, wewnętrznej, nośnej, nienośnej, takiej konstrukcji, konstrukcji dla architekta, nie dla architekta, wszystko. Czyli powierzchnia użytkowa zawiera całą powierzchnię pod każdą ścianą budynku. Wszyscy mierzą źle. Czemu tutaj kasy nie biorą deweloperzy? Proszę.
Jak się to ma do tego, że teraz kierownik budowy jest zobowiązany podpisać oświadczenie o tym, że zostało pomierzone zgodnie z rozporządzeniem dotyczącym zakresu projektu budowlanego?
Zaraz ci odpowiem w następnym slajdzie i w ostatnim slajdzie.
No bo w projekcie budowlanym każą teraz, czyli
Tak, o zgodność, budowania zgodnie z oświadczenie zgodności z projektem.
nie, i po mierzeniu powierzchni przed oddaniem do użytkowania.
Tak, i my też piszemy takie oświadczenie, robiące inwentaryzację.
Ale w budynkach jednorodzinnych także, nie?
Tak, tak. No to słuchaj. No to możesz moje dwa slajdy, jeden czy kolejny, dać. Słuchajcie, bo moim zdaniem jest to błąd normy, po prostu błąd, bo powinno być zapisane, że zamiast powierzchni całkowitej powinno być, że powierzchnia użytkowa odpowiada powierzchni netto. Powierzchnia netto, czyli to, co jest jakby, powiedzmy, wewnątrz. Czyli odpowiada sumie powierzchni użytkowej, usługowej i ruchu. No bo klatka schodowa w domu jednorodzinnym to nie jest żaden ruch, to jest dalej jeden lokal, tak? Jeden. No i wysłałem jakieś bardzo mądre, powiedzmy, pytanie pisma do twórcy normy i dostałem cudowną odpowiedź. Oczywiście ma pan rację, w komentarzu do ISO jest błąd, powinno być tak, ale nie chce nam się poprawić, bo nie mamy na to czasu. Cześć.
Ale nie, oni powołują się na rozporządzenie w sprawie formy i zakresu projektu budowlanego.
Takie jest oświadczenie dla kierownika budowy.
Tak, i tam jest napisane, że macie mierzyć to zgodnie z normą ISO 97 i na szczęście w tym rozporządzeniu jest jeszcze napisana redukcja 1,42 m 20, tak? Jest to na szczęście zapisane, bo gdyby tego nie było zapisane, to byśmy nie wiedzieli jak...
Nie, 1,90 m.
Jak?
1,90 m chyba jest.
Nie, 1,42 m 20.
Bo w 70 było.
1,9 m. Tak, 1,90 m to jest w warunkach technicznych, w tej tabeli warunkach, ale to się tyczy najniższych elementów przy ostatniej kondygnacji skośnej, bo normalnie przy mieszkaniach jest tam 2,5 metra w tabeli zrobione.
No tak, no tak. No tak.
Jeżeli chodzi o redukcję ze względu na wysokość, to zaraz, ale zobaczcie, to jest oczywisty błąd i nie ma, to jest niesamowite i zamiast to poprawić tą normę, dwa zdania napisać, zmienić, tam zdania, słowo zmienić, wiecie, słowo, nic nie robią na ten temat, a to już jest lat temu.
A jeśli jest budynek dwulokalowy, jednorodzinny dwulokalowy?
Jednorodzinny, dwulokalowy, domy jednorodzinne. No jednorodzinne to jednorodzinne, znaczy, że wszystkie. Znaczy, że dwulokalowe też, no już trzy nie, no bo byśmy mieli
Ale jak jest dwulokalowy, to jest samodzielny.
No nie, no ale to wtedy
wiele rodzinne. To też,
Dwulokalowy to jest
też.
pobryj się zewnętrznym.
samodzielny.
Oczywiście tego nie zrobisz, bo ci nikt nie kupi, bo cię powieszą kupujący, nie?
No jak? Pokażę im normę.
No dobra, to nikt nie kupi od siebie i tyle, więc wszyscy robią niezgodnie z prawem, no bo taki jest rynek. I tyle. Słuchajcie, teraz schody w mieszkaniu dwupoziomowym, to Wrocław się kłania, o Jezu, ile tam kłótni z tymi architektami. I jak się liczy powierzchnię, gdzie są schody? Znowu mamy dom jednorodzinny. Jeżeli mamy parter i piętro, już tam bez piwnic, tak prosto, to na tym parterze musimy policzyć powierzchnię pod schodami zgodnie z redukcjami ze względu na wysokość. A na piętrze wyższym liczymy pełny otwór schodów, pełny otwór schodów. Deweloperzy po pierwsze robią podwójne błędy, bo na parterze liczą, na tej najniższej kondygnacji liczą pełną powierzchnię, co jest błędem, a piętro wyżej odpuszczają, bez sensu, bo nie ma, tak, odpuszczają.
Potem odliczę.
Nie powinni odpuszczać, a powinni na dole troszkę zredukować, 1,40 m do 20, chociaż to nie jest do końca, a u góry liczyć pełny otwór. I to jest kolejne metry, które tracą, które jest to strona normy 28. Oczywiście strona 29 normy zaprzecza temu, co pisze w 28, jest inne podejście. Ale tak jest. Dualizm powierzchni użytkowej. W Polsce w systemie prawnym mamy powierzchnię użytkową w dwóch, powiedzmy, przepisach. No jest ta cała rodzina powierzchni użytkowej do pozwolenia na budowę, do odbiorów, do inwentaryzacji. Jest powierzchnia użytkowa zgodnie z ustawą o podatkach, opłatach lokalnych. Ile ona się różni? Dam na przykładzie. 2 lata temu pozwolenie na użytkowanie dostał budynek biurowy powierzchni całkowitej, już tak 40 tysięcy metrów, 40 tysięcy w Warszawie. Zarządczyni budynku dzwoni do mnie: panie Adrianie, chcę wpisać powierzchnię do deklaracji podatku od nieruchomości i chcę wpisać 24 tysiące metrów. Byłem przy komputerze, mówię, nie, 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 coś się nie zgadza. Momencik, nie 24 tysiące metrów, tylko 36 tysięcy metrów. Czy wiecie, jaka jest rozbieżność?
Bo do powierzchni użytkowej w ustawie o podatkach opłatach lokalnych wchodzą powierzchnia ruchu, czyli na przykład garaże podziemne i to zrobiło te metry, oraz powierzchnia techniczna, czyli usługowa. I to jest taki dualizm, na który trochę osób zostało zwolnionych z dużych firm, bo porobili właśnie takie błędy, że przepisali z pozwolenia na użytkowanie, no bo mam pozwolenie na użytkowanie, powierzchnia użytkowa tyle. No to wpisuję deklaracja do podatku powierzchnia użytkowa tyle. No ludzie kochani, no chyba no powinno być to samo, prawda? Nie, to może się różnić o 30%. Jak mamy dużo garaży podziemnych, dużo komunikacji, to może być to spokojnie, spokojnie 30%. Teraz, jeżeli chodzi o redukcję ze względu na wysokość, to chwała temu, co pisał te rozporządzenie w sprawie szczegółowego zakresu i formy projektu budowlanego, bo tu na szczęście jest napisane 1,42,20 m. Jest, bo norma ISO, norma, szczegółowa norma, tam jest napisane. Zalecamy 1,42,20 m, ale zgadzamy się na 1,90 m, ale zgadzamy się na to, co wymyślicie. No co to jest za norma w ogóle? To jest trochę absurd. Tutaj jest. 1,90 m, które tutaj też poruszałeś, to jest na pewno przy bankach. Bankowo-hipoteczna wartość nieruchomości. Banki poniżej 1,90 m nie kredytują, dla nich to nie jest metr mieszkania. Oni to mają z rozporządzenia w sprawie warunków technicznych, tak? To jest ta najniższa wartość, jaka może być przy mieszkaniu, kiedy mamy skośne poddasze. Tutaj mamy 1,42,20 m i tu mamy redukcję 50% lub pełna redukcja. Powyżej 2,20 to są pełne metry. 1,42,20 m, takie redukcje na szczęście są zapisane w ustawie o podatkach opłatach lokalnych, są to te same wartości, 1,42,20 m. Są to te same. A norma ISO pisze, nie ma przeszkód, aby uwzględnione było przyjmowanie dotychczasowych zasad, czyli z 70. W 70 też było 1,42,20 m. A co zrobiła tak dla ciekawości nowa norma ISO 2015 z grudnia, która nie weszła i nie wejdzie? 2,5 metra granicę jedną. Na 2,5, więc gdyby weszła, to trzeba byłoby wszystko przeliczać. Szkoda, że nie weszła, bo miałbym znowu trochę co mierzyć i byłoby tej roboty, ale nie weszła. I nie wejdzie, bo to jest bubel totalny. I teraz tak, wszystko to, co mówiliśmy na tej ostatniej prezentacji, tyczyło się mieszkań. Mieszkań. Lokali mieszkalnych. A poprosił mnie o ekspertyzę pewien inwestor z Trójmiasta. Panie Adrianie, sprzedajemy lokale handlowo-usługowe, chcemy mieć więcej metrów. Pan wymyśli coś? A co nie wymyślę? Siadam, czytam, siadam, czytam. No i słuchajcie, jak liczyć powierzchnię przy lokalach usługowych, biurowych, handlowych, magazynowych, które mają zaświadczenie o samodzielności lokali niemieszkalnych do celu sprzedaży? Czy w ogóle inwestor ma obowiązek informować kupującego o powierzchni użytkowej? Nie, nie ma takiego obowiązku, w ogóle nie ma. Robimy sobie co chcemy. Możemy po obrysie ścian zewnętrznych metr za obrysem, metr dalej. Naprawdę, robicie co chcecie przy sprzedaży. Zobaczcie, że rozporządzenie w sprawie szczególnego zakresu formy projektu budowlanego mówi nam, O powierzchni użytkowej dla budynku mieszkalnego jednorodzinnego, dla lokali mieszkalnych. Nie porusza w ogóle komercji, tak to nazwijmy. W ogóle nie porusza. Ustawa o ochronie praw nabywcy lokalu mieszkalnego i domu rodzinnego, no sama tytuł. Nic nie jest napisane na temat lokali handlowo-usługowych. Naprawdę w skrócie już, bo to nie chcę tam... Ekspertyza miała 17 chyba stron, jak dobrze pamiętam, więc w skrócie nic nie jest napisane, jak kupujecie czy sprzedajecie, jako inwestor sprzedajecie lokal biurowy, handlowy, to parterówki, są mieszkania u góry, na dole lokale, to sprzedawajcie po obrysie ścian zewnętrznych. Jak chcecie, w ogóle sobie to zdefiniujcie po swojemu i tyle. Ale, uwaga, do ewidencji gruntów musicie podać dalej powierzchnię użytkową z ISO. Czyli do sprzedaży naprawdę nie, nawet nie musicie mu podać kupującemu, ile będzie powierzchni użytkowej. Nie ma tego obowiązku. Całe ustawodawstwo w Polsce chroni kupującego mieszkania jako tego biednego żuczka. Jeżeli ktoś już kupuje lokal biurowy, to już jest tak obryty, ma 100 prawników za sobą, że niech se radzi. Jego nikt nie chroni. Takie to są kwestie. I słuchajcie, i teraz wszystko, co mówiłem, jest bzdurą. I kłamstwem. No tak. Wyrok NSA. 2019, 27 marca. Norma, naprawdę jest taki wyrok, sobie możecie znaleźć. Norma ISO nie jest normą obowiązującą w polskim prawie, nie może żaden urząd wymagać jej stosowania, nikt nie może w ogóle i to jest w oparciu o konstytucję. Naprawdę. Dlaczego? Bo ponieważ norma ISO musiała być darmowa i ogólnie dostępna. Ani jedno praktycznie, ani drugie nie spełniane są warunki, bo tam parę czytelni czy bibliotek to nie jest to, a przede wszystkim jest płatna. I naprawdę to jest wyrok i teraz no... Ale teraz pójdziemy do Wydziału Architektury i powiemy, my se swoją normę wymyśliliśmy, a Wydział Architektury nie zrobię wam pozwolenia na budowę, dawajcie mi tu ISO i nie gadajcie głupot, wyrok wyrokiem, a my róbmy dalej pozwolenie po swojemu. No tak to się będzie odbywało, ale chcę dać Państwu informację, jak można teraz sobie grać i grać. Czyli znowu, kto płaci, taka jest ekspertyza. Te wyroki bierzemy, te opinie.
Sąd nie zaradzi.
A odpowiedź taka dawna, którą w Ministerstwie Infrastruktury było napisane, że problematyka obliczeń kubaturowych omówiona jest przede wszystkim w wydanym komentarzu do normy ISO z 2002 roku. I to też jest bardzo ważne, tu sobie zróbcie te zdjęcie jak chcecie. Norma ISO 97 jest bardzo cieniutka, krótka i tam mało co wiecie. Deweloperzy udają według mnie, że nie wiedzą, że jest komentarz do normy powierzchni według normy, nie wiedzą, że coś takiego istnieje. I tam jest opisane, że właśnie do powierzchni użytkowej nie wliczamy ściany, powierzchni pod ścianami. Tam jest 50 stron merytoryki, dobrej, mocnej merytoryki.
A to jest ten Korzeniewskiego? To jest to opracowanie?
Nie, to nie żadne Korzeniewskiego, to jest normalnie PKN, to jest norma, to nie żadna książka Albina Korzeniewskiego czy tych innych. Nie, to jest normalnie Polski Komitet Normalizacyjny. Jest to integralna część jakby Opracowanie 97 i z 2002 to jest całość. Stanowi całość, trzeba to czytać razem. Jak czytamy tylko jedno, to można wywnioskować no pewne wnioski, które się wnioskuje. Słuchajcie, jest to tak skomplikowane te powierzchnie, że ja im bardziej się uczę, tym bardziej głupieję. Naprawdę, uwierzcie mi. Im więcej, to głupieję. Teraz była niedawna konferencja architektów jakichś tam z Małopolski. Oni napisali swoje rzeczy, mi się to też nic nie zgadza. Jest naprawdę bałagan. Słuchajcie, ekspertyza dotycząca tylko redukcji wysokości w lokalu biurowym. Kupujący mówił, że jest 260 metrów, a sprzedający 310. 50 metrów razy prawie 20 tysięcy za metr. Poznań robi kwotę. Co? Robi. Napisałem ekspertyzę, nie wiem jak to się skończyło. Słuchajcie, 16 stron na taką rzecz jedną. Musicie zrozumieć, że jest to bardzo... To są jakiś przykład moich ekspertyz. A najlepsza ekspertyza zasadności podatku od nieruchomości za antresolę, 15 stron, polemika z wyrokami sądu. Więc to jest absurd, to jest absurd i jeżeli się z tym coś nie zrobi, to dokąd aż się coś nie zrobi, to ja będę miał pracę, jak się coś z tym zrobi, to nie będę miał pracy. Wnioski to jest totalny bałagan, to jest wniosek, to jest totalny bałagan w wyrokach sądów, interpretacjach, pismach od ministerstwa, one są rozbieżne, izbach architektów, urzędach geodezji, urzędach w sprawie powierzchni użytkowej sprzedaży, czy nie sprzedaży, czy powierzchni do podatku. To jest totalny miszmasz. Naprawdę. I bardzo krzywdzący. Na szali to są bardzo duże pieniądze. To, że Polski Związek Firm Deweloperskich chce, aby płacić za powierzchnie wewnętrzne, bo oni mają rację w swojej ideologii, mają rację, tylko przepisy prawa nie są za nimi, ale mają rację, bo jeżeli mamy mieszkanie, zobaczcie, wyburzymy jedną ścianę, nie zmienia się powierzchnia użytkowa? Zmienia. Powinniśmy zaktualizować podatki od nieruchomości? Powinniśmy. Zmienić ułamki części wspólnej notariusza? Powinniśmy. Więc oni mają rację, ale no, prawo jest takie zapisy prawa, jakie są. Czy są jakieś pytania? W sprawie tej kwestii postaram się odpowiedzieć.
Może nie pytanie, ale komentarz do tego wyroku NSA. No w sumie to NSA ma rację, tak? No bo dlatego, że tu wracamy do tego, czego ty zacząłeś, że no Polski Komitet Normalizacyjny to jest zwykła firma, tak?
Ma rację, ma rację.
Nie ma żadnej podstawy. Co więcej, no, z warsztatu pracy w sądzie powiem, że sędziowie nie mają dostępu do norm, więc jak mają badać zgodność z normami?
Nie mają. Tak.
Źródłami prawa jest ustawa, rozporządzenie. Dlaczego te rozporządzenia się odwołują w ogóle do normy?
I w tym NSA było napisane, że to nawet jeżeli rozporządzenie zasysa normę na kanon, no, załóżmy polskiego prawa, to było napisane w tym wyroku NSA, że rozporządzenie jest, mówiąc kolokwialnie, za słabe.
To jest pytanie, tak?
To musi ustawa.
No dokładnie.
To aż ustawa musi napisać, że norma jest obowiązująca. Ale dalej nie spełnia kryterium, że jest ogólnodostępna, czyli dalej to pada. Czyli norma No sam nie wiem. Sam nie wiem.
Dużo roboty.
Są pytania? Ja bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiaj się dzień podobał. Brawa dla Państwa, bo zostaliśmy w bardzo dużym składzie. Bardzo, bardzo dziękuję.
Ja ze swojej strony dziękuję, bo to trzecia edycja kongresu. Chciałabym powiedzieć, że bardzo chętnie zapraszamy ekspertów, którzy by chcieli z tej strony stanąć i powiedzieć coś mądrego do innych. Chętnie, chętnie zapraszamy. Pani Grażyna miała okazję się z nami tutaj dzielić. Niektórzy nie mają odwagi, prawda, panie Adamie, Jola, <laughs> więc zachęcamy do kontaktu.
Jola z Lerła była z... Konrad parę razy.
Teraz na zewnątrz już czeka przygotowany koktajl. Kto ma z nami zostać, to zapraszamy, a resztę zapraszam na kolejne edycje. Dziękujemy.